Siema! Dzisiaj otworzymy sobie przedstawiciela jednej z najbardziej popularnej serii modpodów i ogólnie modów, czyli Draga X. Mamy Jeep Gen w środku, generuje on do osiemdziesięciu watów. W zestawie dostajemy Draga oczywiście, P N P pod cztery i pół mililitra, grzałka zero piętnaście ohma i zero trzy ohma. Mamy kabel U S B C, który posłuży nam głównie do aktualizacji oprogramowania. No i oczywiście instrukcja. Otwieramy sobie. Mamy instrukcję, jest identyczna do Draga X i S. I mamy ostrzeżenie, gdyż nasz Drag X jest zasilany baterią, właściwie akumulatorem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Mamy kabelek, grzałeczka, tak się prezentuje. I mamy naszego Draga. Jest on bardzo dobrze wykonany. Mamy tutaj taką ekoskórkę, akurat mam kolor chestnut. Jest tutaj ładne logo Drag. No i teraz wsadzę dla Was akumulator i pokażę Wam, jak wygląda menu. Mam tutaj akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Teraz go sobie wsadzimy. Pięcioklikiem odpalamy. Wita nas logo Voopoo. Pokazuje aktualną wersję oprogramowania. Nie mam aktualnie wsadzonej grzałki, bo ten epecik idzie na sprzedaż. Mamy aktualne waty, jak widzicie do osiemdziesięciu watów. No i pokazuje max power. O dziwo, nie przeskakuje w dół jak damy wyżej, więc idziemy do osiemdziesięciu watów. Mamy aktualny poziom naładowania naszego akumulatora. Tutaj pokazałaby się rezystancja grzałki, wolty, które aktualnie są podawane, czas ostatniego buszka i liczba pufów. Trzy klikiem możemy zmienić na tryb Smart i wtedy dostosowuje nam waty do aktualnie włożonej grzałki. No i trzy klikiem wracamy do naszego normalnego trybu. Co do odczuć z wapowania, powiem Wam, że naprawdę sprzęcik jest godny polecenia. Grzałeczki, yy, polecałbym raczej grzałkę zero trzy ohma niż zero piętnaście, chyba że ktoś chce naprawdę dużą chmurę, to wtedy zero piętnaście, natomiast grzałka zero trzy jest zdecydowanie bardziej oszczędna i lepiej oddaje smak, plus jest bardziej wytrzymała. I co bardzo fajne, ten cartridge obsługuje, e, wszystkie grzałki P N P, więc mamy naprawdę niesamowicie szeroki wybór co do grzałki, którą wsadzimy. Ja osobiście testowałem go tylko na tych zero trzy i zero piętnaście. No tak jak mówiłem, w moich odczuciach grzałka zero piętnaście jest trochę gorsza. Raczej preferowałem z niego korzystać na grzałce zero trzy ohma, no bo wtedy bardziej czuć ten smak. Port U S B C, który tutaj mamy, Pamiętajcie, aby nie korzystać z niego do ładowania akumulatora, tylko jeśli już do aktualizacji oprogramowania, bo dragi mają problem z tym, że jak je ładujemy portem, no to bardzo często lubi się palić elektronika, także no to uważajcie. Ja osobiście próbowałem aktualizować tego draga parokrotnie, ale no niestety się nie udało. Generalnie dragi niektóre się dają aktualizować, niektóre nie. Niestety ja nie dałem rady zaktualizować tego draga. Tak się prezentuje cartridge. Tu wsadzamy naszą grzałeczkę. Mamy gumeczkę do zalewania. Tak się tutaj prezentują piny. Bardzo wygodna regulacja airflow. Mamy taki suwaczek. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo. Zapraszam do sprawdzenia następnych odcinków. No i siema.